Pierwszy tydzień czerwca, czas na dzisiejsze nowinki. Jest 4 czerwca 2022 roku, a ja jestem Krzysiek i nadal szukam kontentu na pierwszy kanał. Co nowego pojawiło się na Netflixie? Skandal na tle płciowym Intimate, premiera już 10 czerwca. Kino akcji czy film o zabijakach? Sami ocencie. The Man from Toronto, premiera 24 czerwca. Kolejne show o gotowaniu Iron Chef Quests for an Iron Legend, premiera 15 czerwca. O tej produkcji mówiłem niedawno, ale ukazał się kolejny oficjalny trailer, więc znowu wspominam. Dom z papieru Korea, premiera 24 czerwca. Anime o dzieciarni, która pływała na bloku Drifting Home, premiera dopiero 16 września. Miłość, miłość i lody. Zwykłe, ale i tak miłość. Love and Gelato, premiera 22 czerwca. Co nowego pojawiło się na HBO? Czego jeszcze nie wiemy o jednej z największych katastrof nuklearnych w historii? Czarnobyl, Zaginione taśmy, premiera 22 czerwca. Na HBO ukazał się również trailer podcastu The Wire at 20. Co nowego pojawiło się na Prime Video? Romans na wakacjach The Summer I Turned Pretty, premiera 17 czerwca. Kolejne romansidło, tym razem szkolne Anything is Possible, premiera 22 tylko że lipca. To już są wszystkie filmy, o których chciałem wam powiedzieć. Ja jestem Krzysiek, a to były dzisiejsze nowinki. Na razie.